Termy Cieplickie, flagowa jeleniogórska inwestycja, najprawdopodobniej w ciągu pół roku zostanie dokończona. W marcu rozstrzygnięty został przetarg na wykonanie pozostałych robót, a chętnych na podjęcie się tego zadania było 4 oferentów.
Komisja przetargowa sprawdziła, które firmy spełniają wymogi. Te firmy zostały dopuszczone do dalszego etapu. Została przeprowadzona procedura polegająca na ocenie, która firma proponuje najniższą cenę, bo to kryterium było przyjęte przez komisję konkursową. Została wskazana firma, która najniższą cenę zaproponowała.
Przetarg został rozstrzygnięty na początku kwietnia, a wybrana została firma Pre-Fabrykat z Miłkowa. Jeden z oferentów złożył jednak protest, twierdząc, że w przetargu pojawiły się nieprawdziwe dane, jakoby podjeleniogórskie przedsiębiorstwo nie miało wymaganego doświadczenia.
W tej chwili odwołanie rozpatruje KIO, na 22 wyznaczył posiedzenie. Także 22 w Warszawie dowiemy się, czy Krajowa Izba Odwoławcza pozwoli nam powtórzyć czynności i dopytać i ewentualnie rozstrzygnięcie, nie wiem, czy ponowić poprzednie, czy też będzie zmienione, bo trudno to przesądzić, prawda, jakie dokumenty dostaniemy.
Wykonawcy pozostaną głównie roboty wewnątrz kompleksu. Zgodnie z dokumentami przedłożonymi przez Komisję Inwentaryzacyjną wynika, że do zrobienia pozostało około 30% prac. Czas na oddanie inwestycji wyznaczony został na koniec bieżącego roku.
6 miesięcy będzie miał generalny wykonawca na dokończenie prac budowlanych. Czyli im szybciej zostanie podpisana umowa, im szybciej będzie mógł wejść na plac budowy, tym będzie większe prawdopodobieństwo, że będzie mógł dotrzymać tego terminu, no bo wchodzimy w tej chwili w najlepszy okres budowlany, jeśli chodzi o warunki budowlane. Większość prac do zrobienia jest wewnątrz budynku, ale na zewnątrz też zostały pewne prace do dokończenia, więc dobrze, gdyby generalny wykonawca miał możliwość dokończenia tych prac przy sprzyjających warunkach pogodowych, a nie na przykład późną jesienią, gdy zaczną się śniegi i deszcz.
Pierwotnie termy cieplickie miały być gotowe do 30 października ubiegłego roku.